Pani Justyna Poznakowska, radna miejska, ale też członkini Stowarzyszenia w Służbie Mieszkańcom. Tutaj pomagała, nazwijmy to, udokumentowywała jakby ten fakt przeniesienia serca. Co pani myśli o tym całym zamieszaniu z sercami, które powstało tak nagle i okazało się, że no, wręcz sprawa polityczna, bo prezydent cztery serca, państwo jedno. Czy to w ogóle jest potrzebne?
Oczywiście nasza inicjatywa od samego początku była zamierzeniem wsparcia dla hospicjum i to jest nasz pierwsza instytucja, której chcielibyśmy pomóc i od samego początku z założeniem do współpracy daleko idącej, ja też jak i zawodowo, tak samo prywatnie staram się wspierać hospicjum. Wiem, że to jest naprawdę potrzebna instytucja w Raciborzu. Nie tylko w Raciborzu, to jest instytucja, która tak, mamy ją, nie korzystajmy z niej, ale jak już możemy pomóc tej instytucji, to pomóżmy właśnie z tym wielkim sercem, na zasadzie wielkiego serca, a że jest wielkie serce w społeczeństwie, to wiemy, bo widzimy to po zbiórce tych zakrętek. Widzimy, gromadzimy to, są tego całe masy. Oczywiście są sezony, kiedy jest to takie spowolnione, bo na przykład jak już jest zimniej, no to wiadomo, więcej idziemy na ciepłe napoje, więc nie mamy zakręteczek przeróżnych, więc mówię, no działamy dla tego hospicjum, chcielibyśmy wesprzeć to hospicjum. Jest to nasze hospicjum, pracują tam ludzie z wielkim sercem, pracują, okazują wielkie serce na tej ostatniej drodze tym mieszkańcom, więc cieszymy się, że mogliśmy zaistnieć. No, nie chciałabym się wypowiadać, czy to było upolitycznione, to co się wydarzyło, ale no, było nam przykro, że to była akcja, która była dla mieszkańców, dobro mieszkańców, w trosce mieszkańców, nawet całego powiatu, nie tylko Raciborza, bo jak wiemy, nasze hospicjum działa na zakresie całego powiatu, więc nie będę tutaj opiniować, a chciałabym, drodzy Państwo, mamy możliwość, mamy więcej serc, ponad podziałami pomóżmy. Jeżeli tylko mamy przy tych sercach, które powstają, szczytne cele, to nie bądźmy obojętni. Oprócz tego pierwszego serca pomagajmy całej reszcie.
Tutaj jest ważne, że to serce zmieniło tą swoją lokalizację nieznacznie. Tak naprawdę widać je w dalszym ciągu, z tego samego miejsca można powiedzieć, bo to parę kroków. Więc ta lokalizacja. Chyba to jest bardzo istotne, że udało się Państwu tak szybko znaleźć w zasadzie parę kroków dalej bliźniaczą lokalizację.
Powiem tak, że oddźwięk był bardzo duży. No tutaj akurat było zaangażowane całe stowarzyszenie. Oddźwięk społeczny był bardzo duży. Wiemy, że to miejsce, no miejsce powiedzmy centralne Raciborza, czyli przepustowość mieszkańców, jaka tu jest, no, czy spacerowo, czy w interesach, to zawsze można podejść, wrzucić tą zakrętkę symboliczną lub całą masę tych zakrętek. Więc drodzy Państwo, no przenieśliśmy się o kawałek. I nie celowo, żeby komuś zrobić na złość, żeby coś udowodnić, tylko po prostu zaczęliśmy w tym miejscu i nie chcielibyśmy uciec w cień, tylko dlatego, że ktoś chciałby jeszcze promować tą akcję w inny sposób i No,
Jasne. Bo ta lokalizacja zaproponowana przez miasto no, była rzeczywiście w takim cieniu, dosłownie w cieniu, bo to tam <laughs> pełno drzew i...
ona nie była w cieniu, ona była fatalna, bo ktoś, kto nam zaproponował tamtą lokalizację, nie wziął pod uwagę wielu kwestii, czyli możliwość opróżniania tego serca, możliwość dostępności przejazdu tam, no i tam nie było w ogóle mieszkańców, czyli tak jakby ktoś próbował, żeby akcja umarła śmiercią naturalną.
A nie o to w tym chodzi, bo hospicjum potrzebuje tej pomocy, tego wsparcia, a państwo to już rok czasu kontynuujecie.
No nie o to w tym chodzi.
No to bardzo dziękuję pani jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam.